Witajcie moi drodzy, dziś troszkę inny film niż zwykle. Chciałem wam pokazać tutaj mój nowy nabytek. Jest to suszarka Beko D F siedem cztery dwa cztery R T D C X z pompą ciepła, tu A i plusów od cholery. No i tutaj jak widzicie suszenie się robi. Działa to ogólnie bardzo fajnie, tak jak to na e, sezon zimowy. Świetna sprawa. Zobaczymy, jak to z prądem będzie wychodziło, no ale ogólnie jest ok. Jeszcze będzie e, zrobiony regał i postawiona pralka z suszarką jedno na drugie. Więc, ale jeszcze tego regału nie mam, więc jeszcze tutaj tak stoi tymczasowo ta suszarka no, na podłodze. I jak widzicie, tutaj suszenie się nam robi. No i tutaj do tej suszarki nie ma e, filtra tej pompy ciepła, tutaj wymiennika. Otworzę. Tutaj się tą klapkę otwiera i tam jest taka chłodniczka. No i tutaj producent nie przewidział nam do tego modelu suszarki filtra. Do poprzednich jest, ale do tej nie pasuje, ponieważ jest on minimalnie, dosłownie tam chyba siedem milimetrów, ale jest za duży. Wyłączę to oświetlenie bębna. No i żeby tutaj e, oszczędzić naszą suszarkę, wpadłem troszkę na taki inny pomysł. Mianowicie, e, zobaczcie, kupiłem taki materiał. Później wam to powiem, jak to fachowo się nazywa. Ma tutaj to półtora centymetra grubości. Jest to stosowane w filtrach do klimatyzacji we wkładach, także to fajnie to zatrzymuje wszelkie brudy i nieczystości.
No i przycięty jest kawałek i włożony tutaj na ten wymiennik i sprawdza się to, Wam powiem, doskonale. Myślałem, że to będzie trzeba też co jakiś czas tutaj wycinać nowy, wymieniać, ale po odkurzeniu tego dosłownie z powierzchni schodzi elegancko te wszystkie, wszystkie takie, wiecie, te, te siepki takie, które powstają przy suszeniu właśnie materiałów. Tutaj ten filtr, który jest, takie siatki, no jednak wszystkiego nam tu nie wyłapują. Jak się skończy suszenie, pokażę Wam wszystko, co i jak wygląda. No tutaj wiadomo, że mamy zbiorniczek wody. Także jeszcze raz pokażę Wam model. Tak to wygląda. No i skończy się suszenie, to pokażę Wam to, otworzę te drzwiczki na dole i pokażę Wam, jak wygląda ten docięty przeze mnie filtr. Wyczyścimy. No tutaj, żeby wszystko ładnie wyglądało. Po zakończeniu suszenia tutaj trzeba te filtry wyczyścić. Zaczynamy od wylania wody. Zobaczcie, ile po jednym suszeniu nawet praktycznie no trzy czwarte pojemnika wody mamy tutaj. W tym, o. I tutaj w środku mamy filtry. Te nakładki. Jeden, o, widzimy, ile się tu nazbierało nam. I tu jest jeszcze jeden. O, to można to wyczyścić po prostu odkurzaczem albo tam no, wysypać to. I tutaj część mi się nie nagrała, jak zbierałem te kłaczki. Bardzo dużo ich było, jak widzieliście. Tutaj można odkurzyć to odkurzaczem z taką szczotką z włoskami. O, tutaj to, co zostało, zobaczcie, i będzie jak nowe. O, o. No i te filtry, wiadomo, składamy, zamykamy. O, tutaj są takie ząbki, które jak naciśniemy, to nam się to po prostu otworzy. Jak widzimy, pomimo tych filtrów, jeszcze tu nam wszędzie zostają te kłaczki, także też można oczyścić to. No i tutaj jest ten kanał, który idzie po prostu do wymiennika ciepła. Zaraz wam światło tu włączę. O. No i widać tutaj Tu wymiennik ciepła, ale to klapkę zdejmę i wam pokażę dokładnie. A tutaj po prostu odkurzę. O, zobaczcie tam, jak to wygląda, jednak się tam wszędzie to osadza. No i te filtry już możemy tutaj zamontować z powrotem, wrzucić je po prostu. No i zaglądamy tam, gdzie właśnie jest to najciekawsze. Jak widzimy, wszędzie to się, że tak powiem, tutaj. No i zaglądamy do wymiennika ciepła, otwieramy i wyjmujemy tą klapkę. I jak widzimy, nam się tutaj wszędzie te farfocle osadzają. Wyciągam ten docięty filtr. No i zaraz go wyczyszczę normalnie odkurzaczem, jak i wcześniej te u góry. Zobaczcie w ogóle ta strona. No tutaj się przylepiło z tego, a ta strona jest po prostu czysta. Tutaj się przykleiło z tych drzwiczek, ale zobaczcie, jest bialutka, czyściutka, a tutaj, o, zobaczcie z bliska, o, po wyczyszczeniu odkurzaczem jest jak nowe. Wiadomo, że możemy tam za jakiś czas wymienić z nowego materiału. Ten materiał nie jest drogi. Oporów praktycznie powietrza nie ma żadnych, a filtrują bardzo dobrze. Zobaczcie, elegancko, gotowe do założenia. Jeszcze pokażę Wam tutaj ten wymiennik. Zobaczcie, jak jest czyściutki. Zero jakichkolwiek zabrudzeń, po prostu jak nowy. Nie ma potrzeby czyszczenia, ani odkurzania, no bo po co? No tutaj możemy odkurzyć. O, i tutaj ten kanał. Zobaczcie. O, ale tutaj jest. Ten filtr spełnia swoje zadanie.
No i filtr wkładamy tutaj na miejsce, nie ma potrzeby go niczym tu podpierać, przykręcać. Nie przewraca się, ani nic się tutaj nie dzieje. Pokrywa odkurzona też. Zamykamy i mamy suszarkę wyczyszczoną. I w ten sposób, moi drodzy, wygląda tutaj moja kombinacja z filtrem wymiennika ciepła w suszarce Beko model D F siedem cztery dwa cztery R T D C X, do której no nie ma filtra oryginalnego, jak do starszych modeli. Zresztą to jest też suszarka Slim, trzeba to wziąć pod uwagę. Także trzeba sobie radzić jakoś tam po swojemu lub no, jeżeli ktoś se lubi czyścić, ale to i tak wiadomo, te żeberka tam są tak malutkie, że to tym kurzem zajdzie i odkurzyć jest to niezmiernie ciężko, więc, więc jeżeli jest jakiś filtr ochronny, to jest naprawdę świetna sprawa. W moim wykonaniu, no tak widzieliście, jak to wygląda. Jeżeli ktoś chce skorzystać sobie z mojego patentu, to proszę bardzo, można kupić tą matę za no nieduże pieniążki to kosztuje. Także dociąć sobie, włożyć i czyszczenie tutaj wymiennika ciepła mamy z głowy. Także fajnie, fajnie to wszystko się sprawdza po prostu. W stu procentach się sprawdza, jak widzieliście, wymiennik jak nowiutki, a dosłownie po jednym praniu się tyle tego zbiera, że no głowa mała. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie filmu i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w jakimś następnym filmie, o czym tego nie wiem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!